No ja rekruta chyba nie biorę, wiesz?
No nie. <laughs>
Yy, co, co wzięliście? Aha. O kurde, patrz.
Thatcher i Blitz.
Baka będziemy mieli.
Już?
To ja Aszkę chyba wezmę, wiesz?
O.
A nie, myślałem, że Baka wybrał on, ale nie.
Nie, jest zablokowany.
No właśnie, i, i tak mi podpadło. E, wiesz co, właśnie, drony, nie?
Aha.
Słyszałem ich gdzieś, kurde, tu ga garaż. O, na dole są druty, stary.
Widzę. Widzę, widzę.
Ale tu jest min. Kurde, chłopie. Nie, ale o, na dole ich nie ma. Dół jest czysty. Astmę słyszę.
No. Ale... Gdzie on jest?
Mamy?
Gary Hostal słyszałem, ale go nie widzę.
O kurde, wyszedłem z drona i nic nie widzę też.
A Hostal.
A to, że ten...
A nie Hostacz, no no, moja wina.
No, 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 no. Kurde, strzelają do mnie, dlaczego? Łoż ty w waflu. Kurde, tu się nie da wyjechać? O właśnie.
Nie wiem, gdzie on jest w ogóle.
Ja też nie. Tak wszyscy jeździmy w trójkę?
Ja.
Ej, wychodzą kolesie. Łoż ty! Prawie mi rozstrzelali drona. Aha, jestem. No nie, no. Kurde, ale naprawdę ich tu na dole nawet nie ma? To tu tyle drutów leży. Aha. A może ja naiwnie, wiesz, do wieloosobowego jestem przyzwyczajony, że jak tam gdzie druty, to już jest ten, nie?
Ja.
A tak naprawdę to oni wszędzie to obstawili. Nie, no runda druga też. Nie no, bez sensu, nie ma go i tyle. A tu już idziesz?
Nie, tak kawałek tylko się przeniosłem, bo... <clears throat>
No ale nie ma tu zakładnika, mamy uwolnić zakładnika? Nie rozumiem tej gry.
Ja też nie.
Tu jest garaż, nie? O cholera.
Ale tu drutów, kurwa.
Na dole?
Nie, u góry.
Ale tu dwie góry są. Tu i gdzieś jeszcze. Kurde.
Got eyes on the hostage.
Dobra, znalazłem ten point.
No, gdzie on był?
<sighs>
Matko boska, gdzie on jest? O kurde.
Tam gdzie zwykle. <laughs>
Ale zna, jak znam życie, to tam jechałem, tylko go kurde olałem gdzieś, nie?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja mam aszunię, to ja mogę, wiesz, w okienko.
Czekaj, wrzucam A M P. Kurwa.
Rzucasz granaty jak ja.
Nie, to nie.
O, tu coś piszczy, ja tam nie idę. Coś wybuchło. Ty na plecy wsiadł.
Ja, ja widzę. Widzę.
Dobra, bierz go. Gdzie będzie punkt ewakuacyjny, bo żebym się dobrze ustawił. Ktoś musi go podnieść.
Hostage secured. Move to the extraction point.
Dobra, wszedł po drabinie.
Set the hostage free. Need to re-secure the hostage.
Dobra, zabiłem go, zabiłem go. Podnieś go.
Hostiles approaching. Keep the hostage secure.
Aha.
Hostage secured. Extract the hostage.
Gdzie jest extraction point?
Gdzie?
Tam.
Gdzie? Aha, dobra.
U góry.
Ja w... do, do góry wchodzi. Do góry, na samą górę z nim wchodź.
Aha.
O cholera. O fuck! Zabiłem chyba naszego.
Mniej hostaża.
Co ty gadasz?
No ja go niosłem. No.
<laughs> Marcinie drogi, przepraszam.
A nie, hostage żyje.
Got the hostage.
Hostadża żyje, bo, bo, bo nie mamy.
Get to the extraction point.
Przepraszam cię bardzo, ale to był taki odruch.
<laughs>
Poza tym dawno cię nie zabiłem, to też wiesz.
To ja, ja.
Mm. <laughs> Aha.
All friendlies have been eliminated.
<laughs> Chyba jednak po to piwo pójdę, wiesz?
<laughs> A spróbujemy wrócić do Terror Hunta?
Nie, zróbmy tego zakładnika chociaż, co?
No dobra. szesnaście punktów, ja cię kręcę.
Chyba nie jesteś na mnie zły, co?
No co ty przez...
Wiesz. Zawsze możesz mnie teraz zabić, nie?
Ja, ja.
<laughs>
O, Fuse'a na zakładnika? Nie bardzo, no ale...
No może wrzuci tak granaty, że będą obok niego wybuchały, wiesz?
Locate the hostage.
On teraz będzie w innym miejscu, nie? Zakładnik.
Zobaczymy.
Kurde. Znowu go szukamy jak debile, tak?
Hmm.
Nie no, tu zakładnika to nie będzie. A w piwnicy jeździłeś?
Ja jadę do piwnicy.
O shit. I co?
Lipa.
Cholera, to gdzie oni są? A jak ty tam wjechałeś tam, gdzie ostatnio? Tego zakładnika znalazłeś. Jak się tam jedzie?
E, nie pamiętam. <laughs>
A tu są drugie schody? Nie, nie ma. Tylko jedne, nie? Nie pamiętam. <laughs>
Ja znam tych map tak dobrze.
A tyle razy na nich grałeś, nie? O cholera. Kurde, może na zewnątrz pojadę, to jakoś skapnę się, gdzie jestem.
Ha, ha, ha.
Masakra. Fuck, strzelali do mnie, ty. O cholerka. Tu jeszcze. <laughs>
On będzie w tym samym miejscu, tylko nie pamiętam, jak tam się dostać.
Kurde, my jeździmy jak debile, naprawdę.
Got eyes on the hostage. We need to secure the hostage.
Dobra, mam go. Mam go w końcu.
Czekaj, ja tam sobie pojadę. No ja jestem za tak pierdolę.
Co, to jest to samo miejsce? Nie, chyba, co?
Nie wiem, wiesz, trudno mi powiedzieć z tej perspektywy. Chyba tak.
No.
Czekaj. Czekaj, czekaj. Ja wrzucę te E M P.
O cholera.
O.
Ale mnie trafił! No nie, jest typek. Ale źle wszedłem, totalnie źle wszedłem.
No spoko, spoko.
Dobra, pięknie. O kurde, <laughs> zabił mnie niechcący. <laughs> Teraz ja zginąłem od naszego.
I, żyjesz?
<laughs> Nie, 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 zabił mnie.
Dobra.
Hostage secured. Move to the extraction point.
Gdzie jesteś?
Oni tu po drabinie będą wchodzić, także ja bym tym drugim oknem wyszedł.
Keep the hostage safe.
Trzy. Obserwuj drabinę, Marcinie.
Hostiles approaching.
Tą drabinę obserwuj, jak on będzie chodził do góry, to ty obserwuj tą drabinę, bo będą tu wchodzić.
Dobra.
Nie poczekaj, aż on wejdzie na spokojnie. O fuck!
Kurwa.
Masz pełne życie, jest dobrze. Dobra. Co ty masz za pukawkę? Ona tak robi tu, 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 tak głośno.
Nie wiem. Taka bez tłumika to tak robi.
Kurde, on go pistolecikiem załatwił? Nie, on miał karabin, nie? Nie spadnij.
Słyszę astmę.
Mało życia ma. Nie, nie, wycofajcie się.
Ja nawet nie wiem, gdzie są.
Idzie, idzie. Astmę widzisz na dole?
Kurwa.
Trzeba zejść, oczyścić. Dobrze jest.
Astma będzie przy punkcie eskortowym.
No, na pewno. O cholera. Co to było?
Nawet nie wiem skąd.
Na pewno dół. Nie łatwiej by było jakbyś... Uważaj, lewo, prawo, prawo, twój... Dokładnie stamtąd.
Tam koło tego manekina był, wiesz?
Bo nie widzę.
Biegał, gdzieś się kitrał. Koło man... Nie, bliżej tutaj. Muszę podejść. I gdzieś tu koło manekina biegał. Uciekł. Jest tam, o. Z autem, z autem. Z tą busem. O, tu, kurde, co to jest? Jak to się nazywa?
Set the hostage free. Need to re-secure the hostage.
O kurde. O, ale dobrze dla niego, bo więcej życia będzie miał.
Wiemy.
Jest, jest astma. O kurde, dwie astmy. Z mojej perspektywy wyglądało tak, jakbyś za nich strzelał, wiesz? O kurde, zostałeś sam, Marcinie drogi. Jest. W plecy? Naprawdę? Halo?
No, dobrze, dobrze. Ty, ale wydaje mi się, że już jest...
Jedyny sposób to iść i zobaczyć.
Raczej...
We've got the hostage.
Słychać.
Get them to the extraction point.
Jeszcze słychać, będzie jeden, na pewno. Tam na strefie, nie?
Wiesz?
No. O kurde.
O Jezus, kurwa,
<laughs>
We have been eliminated.
tu był ty. To za skurwy.
To co? Do trzech razy sztuka. Ojejku, naprawdę?
Ojejku.
<laughs>
No trudno.
Hmm. <laughs> Oj kurde, ja trzech tylko zabiłem? Teraz trochę mi się przykro zrobiło.
Się wydaje.
Nadal jest mi przykro. Patrz, szesnaście punktów drugi raz, to już trzydzieści dwa punkty w sumie. Jak się teraz uda, a liczę na to, że się uda, to spróbujemy, może się połączymy ten, nie?
Tak.
Rankingowo. A może, albo nie ranking,
Znaczy inaczej. Uda się, nie uda się, próbuj.
a może jak się nie uda, e, nie uda się rankingowo, to nie rankingowo może się uda.
No dobra, dobra, okej.
Ale wolałbym rankingi.
No. I Q wybrał? Hmm. No lepiej niż Fuse'a, to fakt.
Need a twenty on the hostage.
Drone activated.
Co myślisz, że w tym samym miejscu to będzie?
Nie wiem.
Cholera, zgubiłem się. Już się zgubiłem, stary. A pierdocze, no.
Ja jadę naokoło.
Tu jest ta sala balowa. Ja z tej sali balowej gdzieś jechałem potem. Masakra, nie, to ja źle jadę. Nie, dobrze jadę. Kurde, trafił mi w tego, w drona, nie wierzę w to. Drugiego rzucam. To była druga strona, nie?
Jo.
O ja pierdoczę, ale zrypałem.
Może trzeba od razu tam iść, co? O, dobra, załatwili mi.
Visual. We need to secure the
O,
O.
hostage.
dobra, dobra jest.
Ale gdzie on? Ach, na dole jest.
Na dole, na dole?
Tak.
Ale to się będziemy przebijać bez sensu, czy jak? To jest siedemdziesiąt... A nie, piętnaście metrów. Ale mi kurde zdzielił typek. Astma idzie. A. O, tylko takie zwłoki wypadały zza drzwi, wiesz? Na dół. A gdzie tu się na dół idzie? Tu są schody, nie?
Ja, ja, czekaj.
Tu. Nie. Dobra, ja jak gdyby od tyłu idę.
O, ja jego granat puścił.
Ale co? Żyjesz?
Żyję, żyję. Gdzie jest ten schod? A, tu. Gdzie ty jesteś, Arek?
Fuck. Ja jestem w piwnicy.
Aha, już wlazł dziurą.
No, bo ja od strony garażu poszedłem, wiesz? Kurde. Tu byś mi się przydał, bo tu słyszę jakieś piski. Tutaj.
Cześć, Arek.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, czekaj, nasz leży, czekaj. Nic nie mogę zrobić.
Spoko. A ja tu słyszę ten materiały i nie wiem, czy wejść tu. Chyba nie, bo tu piska mi. Dobra, zabiłem niby tego. A mi, mi, tutaj mi coś piszczy, Marcinie, jeszcze raz ci zaznaczę.
Aha.
I dziesięć punktów wpadło. To ty się przebijasz, czy wróg?
Ja?
A.
Hostage secured. Move to the extraction point.
Dobra. Ja bym tędy poszedł, tymi, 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 ty.
Hostiles approaching. Keep the hostage secure.
Dobra, jestem za wami.
Bo tędy w teorii nikt nie będzie szedł. Wyjdziemy na zewnątrz.
Ajo.
Ale nie wyjdziemy stąd na zewnątrz.
Bo nie mamy nic, co byśmy mogli rozpierdolić, nie?
Jo, ja pierdoczę.
Czyli ma, posiadając tego. E,
No.
jest to strefa ewakuacji, ja tam.
O fuck, dostałem w ryja, nic nie widzę. O kurde, leżę.
Czekaj.
Dobra, tam jest typek. Gdzieś tam.
Moment, Arek, jak tam?
Spoko, spoko, ja mam ten... Spoko, dużo mam życia.
Ej, kurwa.
Nie, na, na pałę weszliśmy źle, to bo to był... Znaczy ja przynajmniej, nie?
Bierz zakładnika.
Poczekaj. A tu jest trzysta na bank?
To tak wygląda. Tu, a tu jest strefa już, możemy strzelać.
No wiem.
We've got the hostage. Get them to the extraction point. We've lost the hostage. Secure the hostage.
No.
Extraction successful. Good work.
Yeah! Ale byłeś czujny przy tej lunecie, Marcinie drogi.
Heee.
Yeah! Mówiłem, że do trzech razy sztuka.
Ha, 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 ha.